Hej moi mili, witam was bardzo serdecznie z tej strony jak zwykle, jak zawsze Adamek. I witam was w dosyć nietypowym odcinku z Farming Simulator 15, dodatku do gry Złota edycja Gold Edition. Ten odcinek będzie służył głównie osobom, które nie będą wiedziały, czy zakupić ten dodatek, bo na pewno jest takich osób sporo. No ja wam postaram się z kilku stron pokazać po prostu, co ten dodatek sobie ma, co zawiera i myślę, że po tym odcinku już będziecie wiedzieć, czy chcecie ten dodatek, czy po prostu sobie go odpuścicie. Na pewno ja wam też wszystkiego tutaj nie pomożę, bo mapa jest dosyć ogromna. Może już włączę HUD, pokażę wam mapę, proszę bardzo. Mapa jest, jak widać, dosyć ogromna i żebym wszystko wam dzisiaj pokazał, to będę musiał z pół godziny jeździć. Nam chce się zmieścić w dosyć krótkim czasie. Także pokażę wam mapę z kilku stron. I na pewno ja mam jeszcze plany co do tego dodatku, jakieś tam smaczki, ciekawostki w głowie, już jakaś seria mi się tworzy. Także na pewno będziecie mogli jeszcze u mnie tą mapę i ten dodatek zobaczyć, o to się nie martwcie. Również będą konkursy, ale to gdzieś tam dopiero na grudzień, także można będzie też gry wygrać. Ale już przechodząc do rzeczy. Moi mili, słuchajcie, jesteśmy na mapie Sosnówka. Europa Zachodnia, czyli strony takie te Ruski, takie te Ukraińcy i takie tam wszystko, co na wschodzie, tam gdzie słońce wschodzi, jak patrzymy rano, to właśnie to będą takie klimat tej mapy, jak zresztą już widać na pierwszym planie, no, jesteśmy teraz przy sklepie i za maszynami widać budynek sklepu i do góry ma nazwę, to jest prawdopodobnie rosyjska, tak? No ja tego na pewno nie przeczytam, bo <laughs> no bo nie znam rosyjskiego. Bym sobie chyba musiał 20 razy język połamać, żeby to przeczytać. Ale przechodząc już do rzeczy, odcinek sobie podzielę na takie dwa fragmenty. W pierwszym opowiem wam trochę tu o maszynach, lecz nie szczegółowo, tylko tam 2-3 słówka o każdym, tak żebyście mniej więcej wiedzieli, co to za nowa maszyna, pojazd. A drugi to będzie, przejdziemy się pick-upem po mapie, tak myślę jakoś dookoła, żebyście mogli zobaczyć jednym oczkiem i połowę drugim, jak ta mapa wygląda. Dobra, także już przechodząc do rzeczy, do pojazdów. Mamy 5 mark. 5 mark pojazdów. W tym dodatku już Wam mówię jakie. Niech sobie tylko tu spojrzę na moje notatki. Pierwsza z nich to, o Jezus Maria, język sobie można połamać. Rostselmasz. Jak dobrze przeczytałem, to fajnie, a jak źle, to wiem, że będziecie na mnie krzyczeć, ale mam nadzieję, że nie. Druga marka to Zetor, Tatra, Coverland i Farmtech. Także Także na pewno marki ciekawe. Razem tego wszystkiego sprzętu tutaj jest 20. Razem z pojazdami, z narzędziami, z siewnikami, kultywatorami, wszystkim to jest tego 20 tych wszystkich sprzętów. Czy dużo? No nie za dużo, naprawdę nie za dużo, ale na dodatek to jest, myślę, że na dodatek to jest taka liczba ok. I naprawdę te maszyny są fajne, bo ja już każdą ich się przejeżdżałem. Do końca jeszcze wszystkich nie obadałem, dlatego nie będę wam mówić opinii o każdym pojeździe, bo nie o to chodzi, ja chcę je po prostu dzisiaj przedstawić, jak to wszystko wygląda. Ok, na pierwszy ostrzał idzie ciągnik Zetor Crystal 12045, jeden z najbardziej klasycznych. O tym to chyba już wiadomo. Drugim ciągnikiem jest Zetor Major 80, czyli już ta nowa generacja. Co mnie wkurza tu w tych Zetorach, to wam powiem od razu, jak wszedłem, że oni mają strasznie niską szybę. Szerokość jest ok, ale wysokość jest straszna, że po prostu czasami no tak dziwnie się trochę przez to patrzy. Tak, mamy prawie środek ekranu, a mamy tutaj tą półeczkę właśnie taką, te zadaszenie, które dosyć tu przeszkadza. No ale cóż, średnim takim traktorkiem jest Zetor ProXman 120. I największy z nich jest Zetor Forterra 150 wersja HD. No, potężny ciągnik, naprawdę jeździ się nim wybornie i czuć. Ja sobie muszę trochę głośniki ściszyć, bo krzyczą mi tu do uchów, nie słyszę sam siebie. I naprawdę potężny ciągnik, fajnie się prowadzi i czuć po prostu, że on jest wielki. Przyciski, inne pierdółka, naprawdę fajnie to wygląda. I teraz Tatra, nasza kochana Tatra, znaczy nie nasza, czeska, tak? Tatra Fenix. Ja się w tej Tatrze zakochałem. Ja wam powiem szczerze, ja uwielbiam jeździć ciężarówkami tutaj na farmie i tak dalej. Ale jak ja widziałem tą Tatrę, to ja mówię nie, nie, ja od razu biorę na farmę, bo ja nie, bez niej nie żyję. Po prostu nią się tak wyśmienicie jeździ. Popatrzcie najpierw pierwszy szczegół, pierwsza oś i ostatnia oś skrętna. Druga sprawa, nietypowo zamontowane zbiorniczki z tyłu, które zazwyczaj są tutaj przed kołami. Tutaj zazwyczaj są zbiorniczki na paliwo, a one są zamontowane tutaj. Może faktycznie tak jest, znaczy na pewno tak jest, tylko że ja jeszcze w życiu Tatry, no nie jeździmy Tatrą, tak? Ale nie spotkałem się jeszcze z tym, żeby zbiorniczki były w tym miejscu. I po prostu naprawdę, ojejku, nie ten ciągnik, po prostu naprawdę, no czemu ty mi tu wsiadasz? Tu! No, naprawdę to wygląda wyśmienicie. Jeszcze ma zaczep z tyłu, także można podczepić czy tam przyczepę, czy co innego.
I kurde, jeszcze mnie tu mucha atakuje. No nie, no nie! Jak tu nagrywać w takich warunkach? Także wygląda to dosyć fajnie. Kombajny. Pierwsza sieczkarnia i kombajn trochę mniejszy, znaczy ja taki mniejszy bym go nie nazwał, i kombajn większy. Sieczkarnia jest dużo tańsza, ona kosztuje 230 tysięcy euro w porównaniu z tą oryginalną, która była za droga. Tak naprawdę za droga, trzeba było się nieźle napracować, żeby ją dostać, a ta jest tańsza i no, trochę mniejsza jest, to widać, na pewno mniejszej mocy, ale widać, że naprawdę można nią nieźle popracować i fajnie, fajnie się nią tu bawi. Też można podczepić z tyłu przyczepę. O, jak już jestem, to Wam pokażę. A to przyczepa jeszcze można odkrywać te pieruństwo. Także jest to na pewno wygodne. I fajnie się naprawdę wygodnie jeździ nią. Dobra, to sobie przeskoczę już do kombajna kolejnego. A w ogóle jakie to jest marka? To jest RSM 1403. I ta dziwna marka, znaczy dziwna, nie dziwna, słynna marka, tylko że ja po prostu mam problem z jej <laughs> mówieniem. Ja sobie podejdę z tej strony do tego kombajna. Kombajn Acros 595, on jest taki średni, bym powiedział. Nie jest to kombajn słaby, tylko średni. Jak widać, header też ma dosyć szeroki. I na początek to jest naprawdę kombajn fajny. Naprawdę fajnie, fajnie się nim pracuje. Jeszcze Wam coś pokażę, taki fajny szczególik. Patrzcie, jak on się otwiera z góry. Nietypowo, bo zazwyczaj te ciągniki mają to otwierane tak, że może jest tam powietrze przy tym zbiorniku i to się tam wietrzy. A tu jest takie zamykane, także całkiem ciekawa sprawa. Teraz bierzemy się do ostatniego kombajna, największego kolosa. Powiem wam szczerze, jak ja jeszcze tym kombajnem, a tym obok, to nie czuję za bardzo różnicy, żeby on był większy. Tylko czuć właśnie w mocy po prostu. Jakby patrzeć wielkościowo, to one są bardzo podobne do siebie. Nawet nie powiem, nie wiem, czy nawet takie same, ale naprawdę wiadomo, będzie miał tutaj moc trochę większą. Torum 760 z otwieranym tą górą. Jakaś tam drabineczka, jeszcze sobie można wejść. Także tak to wygląda. Naprawdę, naprawdę fajnie. Header też jak widać bardzo szeroki. Jak i pierwszy, tak i drugi dostosowany do kombajnów. Tutaj są przystawki, tutaj wiele nie będę mówił, to jest chyba do kukurydzy, do kombajnów zwykłych. To jest ciekawa przystawka, to jest jedna z pierwszych do trawy i słomy. To jest przystawka do trawy, słomy i wszystkich zbóż. Tak, jeśli się nie mylę. To jest do sieczkarni, rzecz jasna. No i przyczepka. Przyczepka FarmTech. Jakiegoś tam konkretnego widzę modelu nie ma. No, przyczepka fajna. Zrobiona, dopasowana do innych pojazdów kolorystycznie, z otwieranym dachem. Tutaj jakieś sprężynki, tutaj jakieś pierdółka, jakaś wajcha. Także widać, że takie szczególiki są. No, pług jak pług, nie będę wam tutaj <laughs> mówił, jak działa pług. Chociaż ciekawe, czy on jest obracany. Czekajcie, sprawdzimy se.
Sprawdzimy sobie, czy on jest obracany zaraz. Ja się chciałem w 10 minutach wyrobić, ale widzę, że się nie wyrobię. No ale cóż, czasami to wymaga po prostu czasu. Odłącz, opuść. Czekajcie, bo mi tu telefon dzwoni, chwilunia. Dobra, odrzuciłem, znaczy nie odrzuciłem, ale teraz nie mogę porozmawiać. Chyba nie ma obrotu. Nie ma obrotowego, no dobra. To trudno w takim razie. No widzisz, jest. No kultywator, tutaj jest siewnik do buraków, siewnik do zboża i przysłowiowa stolniczka, czyli rozsiewacz nawozu. I tak to mniej więcej wszystkie wyglądały te pojazdy. Widać, że pojazdy są dopracowane, to trzeba o nich powiedzieć. Widać, że się wygodnie w nich jeździ, bo już w każdym z nich byłem i jeździłem. A po więcej, no to zapraszam Was po prostu na moje odcinki, tam już będziemy konkretnie się tym bawić. Także myślę, co do pojazdów to by było tyle. Teraz sobie zakupimy pick-upa i przejdziemy się po mapie. Aha, jeszcze wam pozwolę sobie zwrócić uwagę na ten sklep, który jest po prostu zrobiony <laughs> kosmicznie. Jak ja go zobaczyłem, ja widziałem gdzieś tam zdjęcia, że coś tam takiego jest, ale jak go widziałem, to był dla mnie szok, że odwalili taki sklep, bo jak widać na pewno kosztował sporo pracy twórców. Tutaj jakieś panele, wejścia, drzwiczki, naprawdę super. Naprawdę super. Tutaj biurko, no nareszcie możemy wejść do budynku, a nie stać tylko przed nim. A, jakaś tam ikonka, pierdoły. Naprawdę, naprawdę milutko. Okej, co ja tu chciałem? Aha, mody nie. Mody nie, pick-up, tu jest pick-up. O właśnie. Kupuj. A może być biały, pierun wie. I patrzcie, co jest najfajniejsze, że te pojazdy, one się tutaj wrzucają do środka. Można z nimi pierwszy rząd pojazdów pokazuje się w sklepie. Także wygląda to naprawdę miło. Dobra, słuchajcie, bo ja tu taką małą wycieczkę zaplanowałem. Małą wycieczkę. Gdzie to dokładnie miałem jechać? Aha. Jedziemy, jedziemy, jedziemy w kierunku najpierw wsi. Jest pierwszy las, jak widać, lasy są na środku. Jeden las jest całkiem w środku mapy, a drugi las jest tuż przede mną. No do lasu wam nie będę wjeżdżał, las jak las. Widać, że jest to teren tam dosyć górzysty w tych lasach. I naprawdę, naprawdę no nie mam co tu więcej <laughs> mówić o lasach. O drzewa są jakie są i po prostu tyle. Dobra, pierwsze co na pewno się wam rzuca w oczy, to te nietypowe drogi, które mają tak poobgryzane te końce. To tworzy na pewno klimat. Tam jest skup trawy, pierwsza stacja paliw, która jest tutaj dostępna.
Jak widać, bardzo klimatyczna. Ogólnie mapa jest utrzymana bardzo, bardzo zadbano tutaj o klimat przede wszystkim tej mapy. Jak ja tu wszedłem, to poczułem od razu, że ona ma to coś, ta mapa w sobie, że naprawdę ona przekonuje człowieka i że mówi nam, czym ja właściwie jestem i skąd przybyłem. Pojazdy, które się tu poruszają, są nietypowe, jak zresztą widać, takie no, trochę jakby starsze z lat poprzednich. Ale chodzi o to po prostu, że one są właśnie takie w tej Europie, w Europie Zachodniej i to wszystko, jak widać, bardzo ładnie odwzorowano. Te budynki starsze, poniszczone, czy tam znaki pordzewiałe, to wszystko są takie pierdółka, ale które tworzą klimat. Ty, panienka, bym cię przejechał. Właśnie chciałem sobie zobaczyć, a ty przeszedłem przez ciebie, nie zauważyłaś nawet. Chcę zobaczyć tylko, czy te huśtawki można... Aha, nie można sobie na tym to przechylić. Aha. A mogę sobie zjechać? Dziu! <laughs> A tu można jakąś mamuśkę przeprowadzić. No, no, no. No, no, no ja wam powiem szczerze, ja jestem w raju. Ja jestem w raju i możemy teraz kończyć odcinek. <laughs> Nie no, żartuję, rzecz jasna. Jedziemy dalej, żeby wam jeszcze pokazać, co mam tu dla was dzisiaj do pokazania. Także tak wygląda miasteczko. Patrzcie, patrzcie, zwróćcie uwagę na te pojazdy. One są cholernie nietypowe. Tam jeszcze jakiś inny pojazd. Jest to maluch? Halo? Czy... No... Czy to... Nie, to nie jest maluch, nie? Taki trochę inny, ale prawie maluch. Ten przód ma taki trochę inny. Maluch miał taki bardziej zaokrąglony. No, prawie, ale jednak nie. Prawie, ale jednak nie. Tam za nami pick-up jakiś sobie jedzie. Okej, gdzie my teraz mamy tu jechać dalej? Tu jakieś rurki nade mną. Pieruj, co to jest? A, to jest chyba dostarczanie wody ciepłej, prawda? O, także tak to wyglądało. Ja nawet nie wiedziałem o tym. Aha, tam już jest wyjazd z pewnie Rosji, także Rosja ludzi nie wypuszcza. Nie, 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 nie. Rosja tylko bierze. Teraz gdzie my mamy jechać? Jak będziemy wyjeżdżać z miasta... A, pojedziemy sobie na wprost. Na wprost od razu do biogazowni, ponieważ ona jest tam też bardzo ciekawie wykonana. O matukna, ale bym cię przejechał. Synu ojca i matki mojej. Ja sobie będę często tę mapę sprawdzał, żebym się po prostu nie machnął. Tu jest jeden ze skupów. Jak widać, każdy skup, każde miejsce jest tu zrobione na nowo. Wiadomo, może nie tam każdy budyneczek, ale wszystko ma tu, jest przerobione tak, że widać, że to nie jest po prostu ściągnięte z internetu i tyle. Widać, że no, trudno, żeby też twórcy z internetu ściągali, ale widać, że to naprawdę Większość rzeczy jest po prostu nowych i pokazanych i w tym klimacie, który ma być pokazanych, tak? O to tutaj chodzi. Biogazownia, jak widać, też jest ciekawa. Ma tutaj dużo tych przegródek. Tam jakieś sobie pojazdy stoją. Właśnie czegoś takiego mi brakowało w pojazdy, żeby był budyneczek i było widać, że tam są niby jacyś ludzie, że jest jakaś taka imitacja, że ktoś tam rzeczywiście jest. Ok, teraz sobie trochę przejdziemy kawałek tego terenu. Sama ta droga, to poobgryzana z boków robi ten klimat, nie? To trzeba przyznać. Tak teren średnio górzysty, gdzie są lasy, to widać, jest to trochę wyżej. Tutaj jest skup wełny. Tutaj bardzo skup ten trawy jest ciekawy, tam się zjeżdża i zrzuca to po prostu. I kolejna sprawa, którą chciałem pokazać. Popatrz, jak tutaj są mosty to zorwane. Matko święta. To jest naprawdę szok. Woda błękitna. No, jak w raju. <laughs> Tylko takim trochę innym. <laughs> Dobrze jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. Ta trawa z tych boków, nie wiem jak to się nazywa. Jakieś tam listki sobie leżą jeszcze. I ten budyneczek. Ten budyneczek nie jest tu przypadkowo, ponieważ z tego, co ja się domyślam, jeśli się źle domyślam, to mnie poprawcie. To wygląda jakby taki przejazd, tak? To przejazd, taka jakby kontrola graniczna, czy kontrola przez most, czy wjazd do miasta. Jak kiedyś, czy tam w filmach się ogląda, widać, że na mostach są takie budynki postawione, w starszych filmach, rzecz jasna, są takie budynki postawione i tam właśnie stoją strażnicy i sprawdzają to. Także fajna sprawa z tego. Aha, jeszcze taka jedna ważna szczegółowa rzecz. Patrzę do tej gry. Wyszedł nowy patch do tej gry już jakiś około tydzień temu. I trzeba pamiętać o tym, żeby ten patch najpierw zainstalować, zanim grę zainstalujemy, dodatek do gry, ponieważ obowiązkiem jest patch 1.4 do tego dodatku, który trzeba mieć po prostu. I tyle. Tu jest Garden Center, czyli po prostu centrum ogrodnicze, no właśnie. Niemiecka nazwa mi się tutaj już plącze. I jaki skup jeszcze tu jest dodatkowy? Nie będę tam dokładnie zajeżdżał, bo żebym wam wszystko pokazał, co chcę dzisiaj pokazać. Moi drodzy. Tutaj mamy skręcik. Ja wiem, że jadę trochę jakbym był po jakiejś szalonej nocy, ale no cóż. Dobra, ja cię jeszcze wyminę, bo zanim ty tu dojedziesz! Dobra, to pieniądze mam, to się naprawi. To się wyklepie. Teraz jedziemy do tego elewatora.
Tak, mam nareszcie chwilkę, żeby pogadać o sprawie innej. Jak wspomniałem na początku, będą konkursy u mnie. Będzie można wygrać ten dodatek u mnie, który Wam teraz prezentuję tutaj. Tylko to będzie tak jakoś za miesiąc. To jeszcze dokładnie nie wiem, na pewno będą informacje o tym na moim kanale. Śledźcie mój kanał, także z tego powodu na pewno... Oj, tu muszę jechać. Oj. Na pewno warto. Będzie do wygrania i na pewno nie jeden egzemplarz. Ja tutaj mam trochę szersze plany co do tego. Na pewno będzie... Znaczy na pewno, ja jestem już w trakcie ustalania. Mam pewien pomysł na serię na tej mapie, która myślę, że Wam się spodoba. Ona nie będzie jakoś specjalnie długa, ale myślę, że na pewno ciekawa, by zaprezentować w 100% cały ten dodatek. Patrzę, te ogromne mosty. Wow, to robi wrażenie. Właśnie czegoś takiego brakowało też w oryginalnych mapach, że nie było takich naprawdę widowiskowych konstrukcji. Przynajmniej mi się tak wydaje. I mosty są różne. Tu jest jeden most, tam jest troszeczkę inny most. Aha, bo tam jest do kolei chyba. W taki sposób. A, i właśnie, tu dojeżdżamy do miejsca, gdzie jest większość skupów. Do tego pojedziemy sobie na końcu. Najpierw sobie myślę, że pojedziemy do tego tutaj. Aha, tu są tory. Już wiem. Dobra, już wiem. Tam można jeszcze sobie jechać dalej. Pierwszy skup. Jak widać, no prosty, prosty, no, bez żadnego szaleństwa, ale oryginalny. Ale oryginalny. Pójdziemy sobie do drugiego teraz. Teraz będziemy mieli młyna. No i w młynie to rzeczywiście będzie taki młyn, ponieważ jak to sobie zjeżdżałem, jak teraz sobie przejdziemy, to widać, że te zakręty są tu, te zawiasy tak naprawdę trzeba to nazwać. Dosyć wymagające. Aha, tam też można odesłać pociąg, to jest ciekawe. Także droga tutaj jest położona tak, że można wyjechać i nie trzeba nigdzie cofać, ani się martwić o to, czy wyjedziemy, czy nie wyjedziemy. Ta starość tych budynków, pokazanie tego, że one są już takie stare, troszeczkę opuszczone. Kurczę, to robi właśnie ten klimat. Ja wam powiem szczerze, że ja wolę raczej grać na takich mapach nowszych, no niekoniecznie większych, na pewno nie małych, ale takich nowszych, naprawdę nowoczesnych, przy nowoczesnych maszynach, ale naprawdę robi na mnie wrażenie, robi na mnie wrażenie ta mapa, ponieważ jest tutaj dużo, przede wszystkim dużo oryginalnych różnych budynków, pomysłów widać, że zrealizowanych, że to nie było po prostu ściągnięcie jednej z drugiego, tylko widać, że naprawdę Giants, tak to się wyraża, dobrze, się nad tym napracował.
I to trzeba na pewno pochwalić. Gdzie my teraz jedziemy dalej? Bo ja myślę, ale myślę, że myślę... O właśnie, teraz jedziemy do miejsca chyba najciekawszego, czyli naszej gospodarki. Ja w gospodarce nic nie zmieniałem. Tam zostawiłem wszystko tak jak było, ciągniki i tak dalej, i tak dalej, żeby to było pokazane w pełnej krasie. Może pojedziemy sobie najpierw tak trochę tak jak nie powinniśmy jechać po lewej stronie, ponieważ tam chcę trochę dalej jechać. Tutaj no mamy jakieś miejsce na pewno na swoje maszyny, te budynki z betonu tak naprawdę to są, tak? Bo czy ze stali to tak raczej wygląda, jakby beton był położony po prostu. Mhm. A tutaj waga, która <laughs> ciekawe, czy nareszcie dobrze pracuje. To se na pewno sprawdzę, czy ta waga dobrze pracuje. Tutaj jest prawdopodobnie skup zboża, słomy i siana. Aha. Zboża, co ja powiedziałem? Rzecz jasna, że słomy i siana. Aha, jeszcze jedną rzecz wam chciałem tu pokazać ciekawą. O właśnie. Mhm. No Jezu, ale ja przedłużam strasznie. Jeszcze jedną rzecz wam chciałem pokazać ciekawą. O właśnie to miejsce. Moi drodzy, patrzcie, ten most i jak to wygląda naprawdę tutaj cudnie. To naprawdę robi tutaj swoją robotę. Jeszcze wjedziemy sobie na gospodarkę, wam pokażę, jak gospodarka wygląda. I to będzie właściwie tyle, panie. Dobrze, tu może są, no może zaczniemy z tej strony. Tu są krówki. Przejdziemy sobie. Mają tam ten swój wolny wybieg. Także tak tu przy krówkach wygląda. Tutaj mamy dwa nasze pola, numer 14, 19, które dostajemy od początku. Nasz kombajn już przygotowany, który jest przygotowany do pracy. No i pierwsze maszyny. Na początek dostajemy tamten kombajn i ten sprzęt, który widzicie tutaj, czyli w sumie tak naprawdę niewiele. No ale czy w Europie Wschodniej mają wiele? No nie. No nie, trzeba powiedzieć sobie szczerze, że tam wiele tych maszyn nie ma. O, tu jest warsztacik, mini warsztacik. Szkoda, że tam nie ma jeszcze takich narzędzi, bo to wygląda naprawdę na jakiś opuszczony. Jakbyśmy tydzień temu dopiero tu przyszli. Tu są zbiorniki na wióry, ziemniaki i buraki. Aha, i tu są właśnie silosy. Jeszcze wam chciałem pokazać silosy na zboża. Na zboża, trzy od razu na środku placu. Dobra, także to było chyba wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Jeszcze sobie podjedziemy. Jeszcze sobie podjedziemy tutaj.
Tak, tu trzeba uważać. Jeszcze pójdziemy sobie tu. O, widzicie, tak zmienia nam się droga z gruntowej na kamienną, taki usypany kamień. I tak, dobrze, myślę, moi mili, że to starczy tego dzisiaj, bo już grubo <laughs> przekroczyłem ten czas, który chciałem utrzymać. No ale w takim największym skrócie myślę, że Wam pokazałem kilka części tej mapy i będziecie już znali po tym odcinku odpowiedź, czy warto ten dodatek zakupić, czy nie warto. No ja go zakupiłem i jak wam powiem szczerze, na razie jestem z niego zadowolony. Zobaczymy, jak będzie dalej, jak się będą wszystkie maszyny sprawowały, i bo to na pewno wymaga czasu. Bo na pewno ja będę tutaj jeszcze, jak wspominałem wcześniej, chciał coś tu zrobić z tym dodatkiem, nie po prostu go pozostawić tak jak on jest. Także co, dziękuję Wam za obejrzenie. Dziękuję za wszystkie łapki, za wszystkie komentarze, na pewno sobie na nie poodpowiadam. Jeśli macie coś, co chcecie wiedzieć, to pytajcie śmiało. Także co, trzymajcie się cieplutko, milutko, do zobaczenia, na razie, papa, cześć.